Dzień dobry, kochani. Dzisiaj z ogródeczka przygotowane nasiona. I co ja dzisiaj będę robić? Ano dzisiaj będę siać. A co będę, kochani, siać? Ano będę siać takie różne rzeczy. Wysieję sobie trochę szpinaku. Wysieję sobie sałatę, taką mieszankę sałat cykoria liściowa, ale tu są różne, naprawdę różne sałaty i cykorie. Właśnie i ta czerwona, i ta taka drobna, bardzo różne. Fajna mieszanka, powiem Wam. Taką mieszankę sałat. Te sałaty, jeżeli nie skiełkują teraz, albo nawet i skiełkują trochę, to one, powiem Wam, bardzo długo będą. A co nie skiełkuje na przykład, to wyrośnie mi na wiosnę, bo też mi się takie zdarzały plany. Mam zamiar jeszcze posiać odrobinę kalarepy. Zobaczymy, czy w ogóle wzejdzie, jak wzejdzie, czy będzie rosła. Kapustę pekińską. Myślę, że coś koło 10, 15 do 20 nasion maksymalnie, nie więcej. No bo też jest już naprawdę późno, jest połowa praktycznie sierpnia. Troszkę buraczków, trochę buraczków, jeżeli wzejdą nieduże, to ja je sobie później zbiorę i wykorzystam jako takie buraczki, no, butwinkę. Tu mam taką rzodkiewkę, dostałam w gratisie do całorocznej uprawy w gruncie. Spraktykuję, co też z niej wyjdzie i czy w ogóle coś wyjdzie, czy się nie okaże, że do niczego jest. No, sopel lodu i te ogórki oktopus, o których Wam mówiłam, wysieję. Tu jest napisane, że w jednym gramie jest około 30 nasion, więc myślę, że z 10 nasion wysieję. Zobaczymy, jakie będą wschody, czy będą w ogóle rosły. Wiecie, jest już naprawdę późno, jest sierpień, więc wszystko może się zdarzyć. Rzodkiewka sopel lodu oraz mam jeszcze rzodkiewkę, rzodkiew czarną, murzynkę, ale to już mam w takich pojemniczkach, sobie powsypywałam nasionka. To nie to, to nie to. O, jest. Żeby po prostu mieć w tych nasionkach, w tych pojemniczkach nasionka, wtedy łatwiej się nawet sieje. Będzie jeszcze właśnie fasola astra, też mam ją w innym pojemniku. I wsieję dosłownie 4 sadzonki cukinii. Uwierzcie mi, jeżeli cukinia by mi się udała i okazałoby się, że siana w połowie sierpnia, w końcem października, nie końcem października, w połowie października jest do zbioru, to byłabym naprawdę Przeszczęśliwa, bo to by świadczyło o tym, że faktycznie przesunął nam się klimat i to znacząco i że teraz nie warto siać w maju, lepiej trzeba troszeczkę później. No ale wiecie, każdy rok jest inny, każdego roku <laughs> jest trochę inaczej, więc kochani, nie przedłużając, biorę się za siewy, z których to <laughs> relacje Wam będę zdawała. Na tą chwilę tyle tego zrobiłam, tyle posadziłam. Od słonecznika posadziłam tam cztery sadzonki, cztery nasiona cukinii astry. A teraz przejdę dalej. A tu dalej jeszcze mi zostało Bristol, kapusta pekińska oraz sałaty i cykorie sałatowe. No, mam jeszcze trochę fasoli, więc myślę, że w dalszej części posieję jeszcze trochę, posadzę fasoli. Posieję też buraki, ale buraki posieję, tak myślę, że z tej strony tu przy płotku, jeden rządek wzdłuż, bo nie chcę, żeby były za blisko tych buraków, które siałam na wiosnę, a które, tak jak widzicie, nie rosły za fajnie, wszystkie liście chore, więc zobaczymy, może tutaj lepiej im się porośnie. O, a tu na środku mam przepiękny chrzan. Chrzanu oczywiście tu nie sadziłam, chrzan rósł sobie tam z brzegu. No i jak wiecie, chrzan pięknie korzeniami się rozrasta i wyszedł mi tu. Ja go na jesieni wykopię i zużyję pewnie do ogórków. Oczywiście musiałam kupić trochę ogórków do kiszenia, <laughs> bo inaczej nie miałabym w ogóle ogórków, do czego już praktycznie byłam, na co byłam praktycznie przygotowana, że nie będę miała ogórków. No ale mężu stanął na wysokości zadania, mówi: kupuj, nie ma co, ogórki jakieś kiszone mieć musimy. No i kupiliśmy ze źródła, myślę, że dobrego, bo od lat kiszą swoje ogórki, więc może nie będzie źle. Zobaczymy.
A jak będzie, to się mówi trudno. Zdarza się. Wtedy będę mądrzejsza na przyszły rok. No dobra, dość gadania, przedłużania. Biorę się za dalsze wzruszanie ziemi. I tu uwaga dla tych, którzy tak bardzo bronią się przed kopaniem. To powiem Wam tak. Owszem, kopać tutaj teraz nie kopię, a tylko zruszam ziemię pazurami. Ale powiem Wam, że ta ziemia jest strasznie zbita. Miejscami, mimo tego, że nie chodziłam tak jak tutaj, to ona i tak jest naprawdę twarda. Po tych wszystkich deszczach, które spadły, ta ziemia jest twarda. I wtedy w zależności od tego, co sadzę, to muszę albo głębiej tymi pazurami ruszyć, albo płyciej, bo jeżeli tego nie zrobię, to korzenie nie będą miały szans się rozrastać. Kiedyś pamiętam, że był jeden rok taki właśnie, że wysiałam w ten sposób na kompoście, zruszyłam ziemię, wysypałam kompost, rozgrabiłam, posadziłam marchew. Owszem, ta marchew rosła, ale tam, gdzie naprawdę ziemia była zbita mocno i ta warstwa była dość cienka, te korzenie były zdecydowanie krótsze. Więc kochani, no tak to widzicie jest. Zapytacie, czemu nie wyrywam tego kopru przerośniętego? Ano tak sobie pomyślałam, że go wyrwę w momencie, kiedy będzie mi potrzebny. Ale ten tu na środku na pewno wyrwę, bo ten tutaj to już mi wiem, że nie będzie potrzebny. Albo go po prostu zabiorę do domu, potnę w kawałki i ususzę. Będzie wtedy jako suszony koper do przetworów. Też można tak w ten sposób wykorzystywać właśnie koper. Równie dobrze można wykorzystać same nasiona do kiszenia ogórków. Wtedy trzeba pamiętać, że w nasionach jest dużo więcej tych substancji zapachowo-smakowych i jeżeli przeholujemy z nasionami, uwierzcie mi, ogórki naprawdę nie są smaczne, więc jak ktoś mówi, że koper nie przeszkadza w dużych ilościach, to uwierzcie mi, że przeszkadza.
I tak to wygląda. Zastanawiałam się nad tymi ogórkami, w końcu jednak je tutaj na środku taki, no nie rządek, bo to w rządku posadzone, ale tak co 30-40 cm miejscami po 3 nasionka. Spraktykuję chociaż, czy w ogóle te nasiona kiełkują. A teraz pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają te poprzednie siewy, które były mniej więcej w połowie lipca. Zacznijmy od fasoli. Jak widać, fasola rośnie. Ślimaki jej tu nie zostawiły w spokoju, więc widzimy poobgryzane liście. Miejscami nie ma w ogóle roślin. Oczywiście wszystko już wymaga odchwaszczania, które oczywiście zrobię dzisiaj, ale już po nagraniu. Tutaj fasola tyczkowa, którą posadziłam, zieloną tyczkową. Pięknie się pnie, więc myślę, że z nią też problemu nie będę miała. Pnie się po starych zeszłorocznych tyczkach od słoneczniku. Tutaj natomiast, tak można powiedzieć w poprzek, miałam posiane sałaty. I jak widzimy, o ile jeszcze nie tak dawno było tu widać kilka sałat, ja to oplewiłam, o tyle teraz znowu zarosło, a żadnej sałaty nie ma. Także niestety wszystko wyjadły ślimaki. Tutaj miałam posiane dwie rządki marchewki i ta marchewka rośnie, o dziwo, ale marchewka jest. Słabo ją tu widać, bo tak jak mówię, dzisiaj muszę ją tutaj pięknie oplewić i to zaraz zrobię. Natomiast tu z brzegu miałam posiane rzodkiewki i niestety rzodkiewki, wszystkie rzodkiewki zjadły ślimaki. Także kochani, biorę się zaraz za robotę. A Wam już dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!